Przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwały w sprawie przekazania w nieodpłatne użytkowanie nieruchomości zabudowanej położonej w Woli Mieleckiej stanowiącej własność gminy Mielec na rzecz Samorządowego Ośrodka Kultury i Sportu z siedzibą w Chorzelowie. Proszę o zabranie głosu pana wójta.
Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo. E, otóż e, w miejscowości Wola Mielecka gmina Mielec jest właścicielem budynku wielofunkcyjnego e, położonego e, na działce numer tysiąc dwadzieścia dwa, działka ma powierzchnię dwadzieścia pięć arów. I mm, budynek ów żeśmy oglądnęli w czasie poprzedniej sesji Rady Gminy. Widzieliśmy, jak on wygląda. Proszę Państwa, został on wybudowany za środki, rozbudowany za środki gminy Mielec. W tych środkach znajdowały się również środki z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Celem rozbudowy tego budynku było przede wszystkim prowadzenie jego funkcji kulturalnej, funkcji integracyjnej dla lokalnej społeczności. Proszę Państwa, następną sprawą jest to, że
Możemy budynek
również w ubiegłej kadencji Rada Gminy podjęła uchwałę o powołaniu w Woli Mieleckiej filii Samorządowego Ośrodka Kultury z siedzibą w Chorzelowie.
poprawienia Ściągamy nie Popatrz,
Żeby zrealizować tą uchwałę, po prostu musimy podjąć następny krok.
to, że to określić, a zobaczyć, jakie naprawdę to jest to.
Musimy jak gdyby do tej chwili, tą filię wyposażyć w tą nieruchomość. I proszę Państwa, nie będziemy ją wyposażali w cały ten budynek, w całą tą nieruchomość, ale tą część, która jest w chwili niezbędna do prowadzenia jej działalności statutowej, czyli do upowszechniania i rozwoju kultury wśród mieszkańców gminy Mielec.
No ja.
Jak Państwo już wiecie, to gro wsi znajduje się obok Ośrodka Kultury, czy Chorzelowie, czy tam korzysta mieszkańcy Chrząstowa, Złotnik, Trześni, Woli Chorzelowskiej, często trochę dalej. Ale ta druga strona Wisłoki jest w tym momencie, ma, no powiedzmy, stawiana w nieco gorszej sytuacji, bo ma utrudniony ten dostęp z racji dojazdu chociażby, i tu chodzi o Rzędzianowice, Wolę Mielecką, Książnicę, Goleszów, Ryzów, Podleszany. I stąd też radni poprzedniej kadencji chcieli jak gdyby te dysproporcje w dostępie do kultury, do, do działalności kulturalnej gminy wyrównać i podjęli taką uchwałę. W ślad za tą uchwałą oczywiście pani Dorota Kieraś-Jędrychowska złożyła wniosek do Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, dokładnie do Prowentu, o sfinansowanie zakupu sprzętu, wyposażenia tej filii. I oczywiście dostała na to pieniążki. Warunkiem oczywiście wykorzystania tych pieniążków, warunkiem zwrotu tych pieniążków przez Prowent jest oczywiście to, aby filia rozpoczęła działalność w Woli Mieleckiej. To jest kwota ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych, którą żeśmy dostali na zakup tego wyposażenia. A zatem ze wszechmiar byłoby zasadne, żeby w tym budynku ulokować filię. Z uwagi na to, że trwałość projektów i, i zasady finansowania tych projektów ze środków wspólnotowych no przewidują, żeby to było przekazanie po prostu w charakterze trwałym, to też, proszę Państwa, taką trwałość daje oczywiście przekazanie w użytkowanie. Ono statuuje o wiele pewniej tą sytuację majątkową i w tej chwili Samorządowego Ośrodka Kultury. Stąd też wystąpiłem do Wysokiej Rady z prośbą o wyrażenie zgody na przekazanie w użytkowanie w trybie bezprzetargowym na rzecz Samorządowego Ośrodka Kultury i Sportu Gminy Mielec siedzibą w Chorzelowie lokalu numer trzy o powierzchni sto pięćdziesiąt dwa metry w tymżeż budynku komunalnym, no, w budynku wielofunkcyjnym Woli Mieleckiej. Będzie to całe to piętro. Będzie to całe piętro. Pozostałe części budynku będą póki co w zarządzie gminy Mielec. Jeżeli Ochotnicza Straż Pożarna z Woli Mieleckiej, która aspiruje do tego, żeby tamten budynku podjąć swoją działalność w zakresie między innymi, prawda, tam wynajmu pod wesela sal, jeżeli Ochotnicza Straż Pożarna przyjdzie, podpisze porozumienie, które tu zostało wynegocjowane z udziałem przewodniczącego Komisji Rewizyjnej na posie pana Stefana Sikory na połączonym posiedzeniu Komisji Rewizyjnej i Komisji Oświaty, to wówczas ten dół na podstawie umowy użyczenia przekaże, tu taka była wola tych dwóch komisji, przekaże strażakom, ale ona, to użyczenie będzie na dwa lata podpisane. I to będzie dotyczyło tylko dołu. Natomiast cała góra, proszę Państwa, należy do, będzie należała do Samorządowego Ośrodka Kultury. Sposób rozliczenia e, korzystania z tego budynku został bardzo szczegółowo tu określony w czasie połącz- posiedzenia połączonych komisji. A zatem, proszę Państwa, wydaje mi się, że ten problem z Wolą Mielecką, z tym budynkiem zostanie już rozwiązany, o ile Wysoka Rada przychyli się oczywiście do podjęcia takiej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu wójtowi. Czy są jakieś pytania na temat tej uchwały? Nie widzę. Odczytam projekt uchwały.
Uchwała Rady Gminy Mielec w sprawie przekazania w nieodpłatne użytkowanie w trybie bezprzetargowym na rzecz Samorządowego, Samorządowego Ośrodka Kultury i Sportu Gminy Mielec z siedzibą w Chorzelowie lokalu użytkowego położonego w Woli Mieleckiej stanowiące, stanowiącego własność Gminy Mielec. Rada Gminy Mielec uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża zgodę na przekazanie w użytkowanie w trybie bezprzetargowym na rzecz Samorządowego Ośrodka Kultury i Sportu Gminy Mielec z siedzibą w Chorzelowie lokal numer trzy o powierzchni użytkowej sto pięćdziesiąt dwa i trzy dziesiąte metra kwadratowego znajdujący się na piętrze budynku komunalnego położonego w miejscowości Wola Mielecka wraz z udziałem w częściach wspólnych budynku oraz części ułamkowej gruntu obejmujące piętnaście tysięcy dwieście trzydzieści części z osiemdziesiąt jeden, z osiemdziesięciu jeden tysięcy osiemset siedemdziesiąt siedem części działki numer dziesięć dwadzieścia dwa łamane przez jeden o powierzchni zero dwadzieścia pięć dwadzieścia dziewięć hektara. Paragraf drugi. Przekazanie w użytkowanie lokalu opisanego w paragrafie pierwszym następuje nieodpłatnie na okres dziesięciu lat z przeznaczeniem na działalność związaną z realizacją zadań statutowych Samorządowego Ośrodka Kultury i Sportu Gminy Mielec. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Mielec. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę res-, resortową Komisję Oświaty, Kultury, Sportu i Spraw Socjalnych o wyrażenie opinii.
Komisja Oświaty pozytywnie opiniuje projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały w sprawie przekazania w nieodpłatne użytkowanie nieruchomości zabudowanej położonej w Woli Mieleckiej, stanowiącej własność gminy Mielec na rzecz Samorządowego Ośrodka Kultury i Sportu z siedzibą w Chorzelowie. Kto z Państwa radnych jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy podjęła uchwałę w sprawie przekazania, przekazania w nieodpłatne użytkowanie nieruchomości zabudowanej położonej w Woli Mieleckiej.